Następny projekt uchwały w sprawie poprawy bezpieczeństwa mieszkańców miejscowości Klecza Dolna, Klecza Górna. Czy w tym temacie ktoś z Państwa chciałby coś? Proszę, radny Janas.
Ja tylko chciałem powiedzieć, że zasadniczo clue całej sprawy jest w uzasadnieniu opisane i tutaj myślę, że jest dość podobna sytuacja, to znaczy w tym momencie możemy pewne działania podjąć dla dobra mieszkańców, dla poprawy bezpieczeństwa, dać głos naszym mieszkańcom, żeby mogli się uczestniczyć tak naprawdę w tym procesie decyzyjnym w dużej mierze. I również działania, które mogą być podjęte, w żadnym wypadku nie wykluczają się z treścią tego projektu uchwały.
Dziękuję. Czy jeszcze ktoś z Państwa? Nie widzę. Proszę o opinię komisji.
Opinia jest również negatywna, głosem przewodniczącego komisji.
Dziękuję. Komisja Praworządności.
Komisja Praworządności dała opinię negatywną przy 3 głosach za i 7 głosach przeciw.
Dziękuję. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie poprawy bezpieczeństwa mieszkańców miejscowości Klecza Dolna i Klecza Górna? Proszę o podniesienie ręki do góry. 2, 3, 4, 5. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że uchwała nie przeszła. Przy 5 głosach za i 13 przeciw. 3, 4, 5. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że uchwała nie przeszła.